Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dariusz Hałdys. Wszystkie aktualności związane z moją działalnością znajdziesz na HALDYS.PL. A dzisiaj jak nareszcie zrealizować cele? Chcę Ci pokazać, jak GPS może pomóc Ci w codziennym działaniu. No i nie mam tutaj na myśli korzystania z nawigacji samochodowej. Mamy koniec stycznia i powoli nasz zapał do realizacji celów będzie, malał. Taki jest fakt. Badania pokazują, że około 10% z nas realizuje swoje postanowienia noworoczne, rozmaite cele. I można znaleźć na stronach internetowych hucznie brzmiące tytuły, że aż 90 bądź też 92% nie realizuje swoich celów. My skupimy się na tym, co jest tutaj w naszym wpływie działania, czyli jak możemy te cele zrealizować, a przede wszystkim jak możemy to zrobić lepiej niż dotychczas, bo to już będzie dla nas wartość dodana. I zacznę od tego, że w 2015 roku dr Gail Matthews z Dominican University w Kalifornii przeprowadziła bardzo ciekawe badania. Co prawda mają 11 lat, natomiast są na tyle interesujące, że chcę Ci je tutaj zaprezentować. Co więcej, korzystam z tego, co zostało tutaj odkryte, cudzysłów, też w swoim życiu i to działa faktycznie. Bo dr Gail Matthews przebadała 267 uczestników z różnych środowisk zawodowych i kulturowych. I mieli sobie wyznaczyć jeden cel. Natomiast podzieliła tych 267 uczestników na 5 grup. I pierwsza grupa tylko myślała o swoim celu. Aby przyjemniej ci się słuchało, nie będę cię trzymał aż do samego końca, żeby przedstawić ci, ile procent z tychże badanych osiągało swój cel, bo będzie dużo lepiej i mi tutaj budować pewne, nawet nie napięcie, ale budować pewną narrację i tobie w słuchaniu. Więc wracamy do naszej pierwszej grupy. Tylko myślała o swoim celu. 43% z tych osób osiągnęło ten cel. Czyli po prostu tam coś sobie myśleli, jak to często tutaj mamy w zwyczaju, że myślimy o czymś, tak często jest w podejmowaniu decyzji albo w jakichś problemach, myślimy sobie o czymś, no i niestety za tydzień wracamy do tego tematu, wracamy, bo tylko o tym myślimy. Druga grupa natomiast spisała swój cel. No i nie tylko o tym celu myślała, ale go spisała własnoręcznie. 61% z tych osób przebadanych osiągnęło ten cel. Grupa trzecia, co ciekawe, spisała cel i opracowała plan jego realizacji. Tutaj między spisaniem a planem realizacji, co ciekawe, już 58%, więc różnica niewielka, na niekorzyść. Przyjmijmy błąd statystyczny, między grupą 2 a 3 wielkiej różnicy nie ma. Grupa czwarta spisała sobie cel, miała plan i podzieliła się też z przyjacielem.
No to było 65% realizacji celu. No i mamy na koniec grupę piątą. Co zrobiła grupa piąta? Uwaga, uwaga, ta grupa wygrała. Aż 76% osób zrealizowało swój cel. A co zrobili? Spisali go własnoręcznie, stworzyli plan, podzielili się z przyjacielem i co tydzień były raportowane postępy, czyli przeglądali to. Bo wielokrotnie wspominałem na swoich webinarach, szkoleniach, kiedy są cele i pracownikowi wyznacza się pewien cel i ma się z nim rozmowę roczną. To jest tyle. Nie rozmawia się z tym pracownikiem co miesiąc, co kwartał, gdzie on jest w tych swoich celach, czy potrzebuje jakiejś pomocy, czy może coś zmieniło się w trakcie tego roku i warto ten cel też zrewidować. Bo taki cel bez monitorowania i później często budzimy się na przykład w listopadzie, mieliśmy cel przeczytać załóżmy 10-12 książek, no i w listopadzie zryw na hura, no może przeczytamy, może nie. Już nie wspomnę o celach finansowych i o celach związanych z sylwetką i nie tylko, ponieważ te cele zazwyczaj, kiedy już spojrzymy na nie w listopadzie, to już jest za późno. Więc to monitorowanie daje tutaj wymierne korzyści. Grupa piąta 76%. I teraz czym jest GPS? GPS powstał od 3 liter. Od goal, czyli cel, od P jako plan i od S jako system. Dlatego GPS, bo cel bez planu, bez pewnego systemu jest tylko celem, a jeszcze nieumiejętnie wyznaczony ten cel i to nie jest absolutnie twoja wina, zarzut do ciebie. Po prostu nie masz narzędzi, możesz tego nie wiedzieć. No i zabierasz się z nożyczkami do koszenia trawnika. Mój ulubiony przykład chyba, jeśli chodzi o właśnie funkcjonowanie i robienie czegoś dookoła. Więc GPS to jest goal, plan i system. Jaki ten cel powinien być? Kiedyś nagrałem takie wideo, znajdziesz w prawym górnym rogu do niego odnośnik, natomiast na potrzeby tego podcastu przypomnę tylko, że warto, ażeby ten cel był sprecyzowany, konkretny. Ty musisz wiedzieć, czego chcesz. No ale jak już wiesz, czego chcesz, to warto byłoby jakoś to zmierzyć, tak? No bo nie będziesz wiedział, czy zrobiłeś progres, czy nie zrobiłeś progresu. Chyba że będziesz się tylko zastanawiał, no w zasadzie to w tym roku chyba zrobiłem progres. Warto mieć namacalne dane. Ten cel, czy on jest twój, czy on jest dla ciebie atrakcyjny. Bo jeśli będziesz realizował cudze cele, albo jeśli będziesz realizował jakieś cele, które faktycznie ciebie nie interesują, to prędzej czy później nie będzie cię to interesowało.
Bo jeżeli będziesz za wszelką cenę próbował czytać jakieś książki, które kompletnie cię nie interesują, to ten cel nie będzie atrakcyjny. Czy on jest realistyczny? No bo jeżeli przyjmiesz sobie zbyt ambitny cel, który kompletnie nie będzie realistyczny, jeśli będziesz chciał w tym roku o 50% albo o 60% mniej wydawać, mieć więcej oszczędności załóżmy, to nie będzie to możliwe, jeśli faktycznie twoje dane będą pokazywały, że no to by oznaczało, że twój poziom życia nawet nie drastycznie spadnie, tylko nie będziesz mógł popłacić pewnych rachunków. Co innego, gdy te zarobki i dochody są bardzo duże. Każda sytuacja jest indywidualna, więc ten cel musi być realistyczny, bo jeżeli ja dzisiaj uznam, że chciałbym wystartować w jakichś zawodach, na przykład w maratonie za 3 miesiące, to nie jest to realistyczne. I tak samo jeśli chciałbym wystartować za pół roku czy za rok, musiałbym to wszystko zrewidować. On musi być realistyczny. No i określony w czasie. Te nasze cele, postanowienia noworoczne, często patrzymy na nie właśnie w kontekście 12 miesięcy. Natomiast gwiazdka. Możesz to zrobić inaczej. Możesz podzielić sobie rok na 3 setki. To jest jedno z moich ulubionych takich działań i nie dotyczy ono napojów wyskokowych, alkoholowych, natomiast 3 równe setki, gdzie te 65 dni w ciągu roku zostają na pewne takie działania inne, można skorygować plan i tak dalej. Natomiast po 100 dniach robisz taki przegląd, co osiągnąłeś, czego nie osiągnąłeś, co warto zmienić. 12-tygodniowy rok. Możesz również zasięgnąć tutaj lektury 12-tygodniowy rok, jak to tutaj wygląda, planować sobie na 12 tygodni, bo taki przegląd na 12 miesięcy, są cele na 3 lata, na 5 lat, warto mieć taki plan, jak najbardziej. Natomiast im będziesz miał te cele bardziej sprecyzowane, bardziej szczegółowe, tym szybciej zobaczysz też swoje zwycięstwa, bo dużo łatwiej jest coś robić przez tydzień i to sprawdzić, wow, zrobiłem, faktycznie. Obiecałem sobie, że z 5 treningów zrobię co najmniej 3 w tym tygodniu, zrobiłem. No a co innego, jakbyś od razu patrzył na tylko po 12 miesiącach, no to jest naprawdę trudne, więc on musi być też określony w czasie. No dobrze, to mamy ten nasz cel. A co z tym planem? Plan, a budowanie pewnych nawyków, bo to jest istotne. I często jest taka teza powtarzana, że nawyk buduje się 21 dni. Ja powiem, że to zależy, bo nowe analizy wskazują, że tempo budowania nawyku zależy m.in. od złożoności zachowania, środowiska, czy też jakaś presja czasu tutaj występuje, kultura organizacyjna, jeśli to w pracy jest, poziom wsparcia, pewnej informacji zwrotnej.
Często jest to tak, że tak naprawdę ten nawyk kształtuje się od kilkunastu nawet do kilkuset dni. I miałem taką sytuację, gdzie potrafiłem czytać kilkaset dni, a później nie czytałem przez 2 tygodnie i bardzo ciężko było mi wrócić. Więc to jest każdy, znowuż powiem, indywidualna kwestia do tego, co wejdzie ci w ten nawyk. Natomiast plan, dlaczego mówię o tym planie? Bo jeżeli już masz fajnie wyznaczony cel, to warto to sobie wszystko zaplanować, co będziesz robił. Tak, czyli ile razy będziesz w tygodniu ćwiczył, w które dni. Nasz mózg bardzo lubi powtarzalność. Lubi iść o tej samej godzinie spać, lubi o tej samej godzinie wstawać, lubi po prostu cudzysłów, taką rutynę, nudę wręcz. On nie potrzebuje jakichś tutaj bardzo skomplikowanych planów treningowych, planów żywieniowych i tak dalej, tylko lubi tą powtarzalność, więc zaplanuj sobie, co będziesz robił. Jeżeli chcesz na przykład schudnąć, to co będziesz robił, tak? Czy będziesz korzystał ze specjalisty, czy już masz pewną wiedzę, czy będziesz robił 3 treningi, 4 treningi w ciągu tygodnia, jak będziesz się odżywiał i tak dalej, i tak dalej. To samo jeśli chodzi o twoje finanse. Przykład, będziesz planował budżet z góry na cały miesiąc, nie będziesz wydawał ponadto, będziesz monitorował co tydzień, masz to wszystko zaplanowane, wiesz, co cię doprowadzi do tego celu, co ci pomoże w tym celu. No i system, czyli to, co jest dookoła ciebie. Przykład. Wstajesz, poranna toaleta i wychodzisz na spacer, bez telefonu. Działasz z pewną sekwencją, nie zastanawiasz się, to budujesz sobie swój taki ekosystem. Robisz pewne działania, wychodzisz, wiesz, że twoim celem jest właśnie poprawa sylwetki, więc jednym z planu twojego jest właśnie ten spacer. A żeby on był częścią systemu, to musisz go gdzieś tak ulokować, żebyś o tym kompletnie nie myślał. To tak jak wstajesz, poranna toaleta, myjesz zęby, nie myślisz kompletnie, nie zastanawiasz się, czy masz ochotę umyć zęby, czy może nie masz ochoty umyć zęby. Po prostu działasz. Idziesz na zakupy, zawsze masz listę ze sobą. To pozwala ci nie wydawać więcej pieniędzy, jeśli twoje cele są finansowe na przykład, ani później nie przyjmować więcej kalorii. To jest twój system. Idziesz na zakupy z listą. Dużo lepiej to wszystko funkcjonuje. Nie zastanawiasz się, co masz zrobić, co masz kupić, co masz zjeść i tak dalej. Wszystko jest zaplanowane, jest pewien system tutaj zbudowany. No ale to spróbujmy rozbić nasz cel finansowy. Przykład. Zwiększenie oszczędności. No i jest to konkretny, sprecyzowany, no ale czegoś nam tu brakuje. Żeby był mierzalny, to załóżmy o 10% w skali roku. Miesiąc do miesiąca monitorowanie, ale uśrednijmy to w skali roku. No czy jest on atrakcyjny dla nas? No jasne, kto by nie chciał mieć 10% więcej oszczędności w tym roku. Czy jest on realistyczny?
No tak, zrewidowałem na przykład swoje wydatki, swoje dochody, 50% będzie ciężko, chyba że zaplanuję również konkretne zwiększenie zarobków, ok. Ale jeśli tego nie biorę pod uwagę, no to żeby ten cel był realistyczny, no to faktycznie te 10% okazuje się, że jest ok. I uwaga, gwiazdka. Cel nie będzie atrakcyjny, kiedy będzie za łatwy. To jest istotne. Cel nie będzie atrakcyjny, kiedy będzie za łatwy, bo jeżeli możesz 20-30% nagle zwiększyć oszczędności, no to te 10 przyjdzie bardzo łatwo i to nie będzie atrakcyjne. Stwierdzisz, o, to nic takiego. I określone w 12 miesiącach, czyli określone w czasie, ten nasz cel. Mam tutaj literkę T jako określone w czasie, spisane, z tego względu, że jest to z wyznaczania celów SMART. On bardzo dobrze się wpisuje tutaj, natomiast określone w czasie, no bo przez te 12 miesięcy. No dobrze, skoro mamy cel, nasz cel zwiększenie oszczędności, ok, o 10%, no to jaki mamy plan? To, co wspomniałem, rewiduję swoje wydatki, robię budżet na każdy miesiąc i trzymam się budżetu. Sprawdzam wszystkie subskrypcje na przykład, stałe koszty, dane wejściowe. Potrzebujemy tutaj nasycić się, tak to nazwę, danymi wejściowymi, żeby wiedzieć, co planować. Nadwyżki można inwestować. No, to nie jest porada oczywiście inwestycyjna, natomiast można pójść o krok dalej. Więc tutaj nasz plan, co zrobimy, żeby nasz cel zrealizować, co będziemy robili. No i system, idziesz na zakupy, zawsze masz listę ze sobą, co wspomniałem. I dzięki temu nie wydajemy pieniędzy, no bo przykład, robisz jedzenie do pracy, no to nie musisz kupować bułek za 8 zł, czy też drogich obiadów. Więc ten system to jest coś, to jest taki twój ekosystem funkcjonowania. Przykład, który może bardziej będzie z tobą rezonował. Jeśli chcesz przestać albo ograniczyć pić alkohol czy palić papierosy, nie tylko dobrze zdefiniowany cel i plan, ale pomocny ci będzie właśnie system, bo jak nie zmienisz zachowania, często też środowiska, to już dużo prawdopodobieństwo, że tego celu nie osiągniesz. I zdecydowanie lepiej zrzuca się kilogramy z ludźmi, którzy ćwiczą, niż z tymi, którzy nałogowo pożerają Netflixa, a przy okazji dania z jakiejś marnej jakości sieciówki fast food. W momentach zwątpienia, trudności to system będzie twoją tarczą. To samo jest z tym alkoholem i papierosami. Jeżeli wciąż będziesz się spotykał z tymi ludźmi, którzy palą i piją, albo wciąż będziesz powielał te zachowania, chodził w te same miejsca, czy też na przerwie w pracy będziesz zamiast szedł na spacer, to będziesz szedł tam, gdzie inni palą, to prędzej czy później będzie to bardzo, bardzo trudne, żeby ten cel realizować.
Przykład z czytaniem książek. Mój cel na zeszły rok 12. Jak to robiłem? Czytam rano bądź wieczorem przed snem. To jest taki czas dla mnie, nawet 10 minut. Jest to już zbudowany pewien system, bo korzystam z tak zwanej godziny przed snem, kiedy już raczej nie używam telefonu, jakaś akumata, czytanie właśnie i w tym czasie czytam. Przykład kroki, no można mieć cel 10 tysięcy, 12 tysięcy. Jest to część na przykład elementu budowania sylwetki. I wspomniany przeze mnie spacer 15-minutowy, tak? Czyli wstajesz rano, poranna toaleta, woda ciepła z cytryną, czy też z octem jabłkowym, wychodzisz od razu na 15 minut. To jest system, pewna sekwencja. I jeśli chcesz zrobić te kroki, to u mnie na przykład, kiedy jestem na siłowni, nie siedzę, tylko buduję pewien system. Na siłowni chodzę sobie pomiędzy seriami. Od razu robię kroki. W pracy odchodzę od biurka w ramach przerwy i wychodzę na zewnątrz spacerować. Tu 5 minut, tu 10 minut, no i w trakcie dnia jeden dłuższy spacer 30 minut. Kroki done. Ten procent składany. Co mogę jeszcze zaproponować? Z takich przykładów monitorowanie social media, aplikacje. Jeżeli chodzi o system, tak buduję system swojego telefonu, żeby nie używać tych social mediów, czyli nie mam ich, mam pokasowane. Instaluję tylko wtedy, kiedy używam i odinstalowuję. I oczywiście jest dużo trudniej wtedy używać tych social mediów, bo nie chce ci się znowuż instalować, ewentualnie masz jeszcze hasła i tak dalej. Jest bardzo dużo metod. Chcę ci tylko pokazać, czym ten system jest. To jest twój ekosystem tak zwany, który pomaga ci w realizacji twoich celów, pomaga ci w realizacji twoich planów. Nie rozprasza cię. No bo jeżeli zostaniesz na tym samym poziomie systemu czy środowiska, to będzie to bardzo, bardzo trudne, albo inaczej, będzie to bardzo łatwe, żebyś dołączył do tych 90% osób, które tych celów nie realizują. Natomiast na koniec, najważniejsze w tym wszystkim, co ci chcę przekazać, to jest nieustępliwość. To jest coś, co mnie za każdym razem mocno uruchamia, bo jak widzę właśnie brak tej nieustępliwości albo taką pobłażliwość, że a skoro już raz nie dałem rady, to już nieistotne, to już nie robię tego, bo po co? Już się nie opłaca. Opłaca się za każdym razem. Nawet jeśli miałbyś, dzisiaj mamy styczeń, nawet jeśli miałbyś w grudniu usiąść do tego swojego celu i zrealizować 10%, zawsze warto. Jeśli to jest twój cel, jeżeli chciałeś to zrobić, lepsze 10% niż absolutnie nic. I wyobraź sobie zimę. Och, zasypane wszystko śniegiem, dużo lodu. No i samochód się zakopał w śniegu.
No i co robimy? Czy poddajemy się, zasypujemy ten samochód tym śniegiem? No nie, próbujemy z niego wyjechać. Trochę do tyłu, trochę do przodu. No nasz czas podróży już się wydłuża. Wychodzimy, może mamy łopatkę, staramy się odkopać, podsypać czegoś, może nam ktoś pomoże w tym celu. To jest ważne, żeby mijali nas ludzie, którzy są nam życzliwi. Wyjechaliśmy, okej. Dłużej będziemy robili tą naszą trasę, co zaplanowaliśmy. Mieliśmy trudności, ale to zrobiliśmy. Może po drodze jeszcze gdzieś się zakopiemy i jeszcze nam się troszeczkę to wszystko wydłuży. Natomiast ta nieustępliwość pozwala nam dojechać do końca. I jak zjemy jedno ciasteczko, to co? To już się nie opłaca? To już zjedzmy całą paczkę? To przecież tak naprawdę nie po to to wszystko było. I zawsze możesz zacząć od początku. Dzisiaj nie przeczytałeś, jutro nie przeczytałeś, nie zrobiłeś kroków, zjadłeś jakiś fast food, to nic. Możesz zacząć jutro od początku. Wyobraź sobie, że tak jak ludzie wyznaczają cele noworoczne postanowienia od 1 stycznia, masz 365 1 stycznia. 365 dni 1 stycznia. Możesz zacząć od początku. Ważne jest, abyś znalazł motywację. Możesz zaoszczędzone pieniądze na alkoholu czy papierosach kupić sobie jakiś obiad, możesz kupić sobie jakiś zegarek na przykład, albo możesz nie iść w konsumpcjonizm, tylko zainwestować te pieniądze, kupić jakieś obligacje skarbowe, może rodzinne obligacje skarbowe, bo dostajesz 800+ i jest taka możliwość. To nie jest oczywiście porada inwestycyjna, natomiast jest dużo instrumentów, które można zrobić. Możesz zabrać gdzieś partnerkę na kolację, możesz coś fajnego zrobić dla jakiejś fundacji. Czemu nie? Znajdź sobie swoją motywację tego celu. I o tych celach, jak słyszysz, mógłbym mówić i mówić, bo każdy cel jest sprecyzowany, konkretny i wtedy można go realizować, kiedy jest mierzalny, jest dla ciebie atrakcyjny, realistyczny i określony w czasie, a każdy jest dla mnie interesujący. Dlatego lubię te cele sobie rozbijać, patrzeć, co jest możliwe, rewidować to wszystko i powiem Ci, że z zeszłego roku nie osiągnąłem połowę celów. Ale to nic, to nie znaczy, że w tym roku nie ustalam ich. Na przykład finansowe, muszę trochę zrewidować, zastanowić się nad tym wszystkim. Zawodowe, jak to tutaj zrobić. Prywatne cele po kolei. Nie będę ich tutaj przytaczał, są takie, których nie zrealizowałem, których niestety nie byłem w stanie zrobić, a są takie, które po prostu gdzieś porzuciłem po drodze ze swojej winy. I czy poniosłem porażkę? Nie. Mogę zacząć od początku. To jest ta nieustępliwość. Więc tyle z mojej strony na dzisiaj odnośnie realizacji celów GPS. Goal, Plan i System. Wyznacz cel, zrób na to plan i zbuduj swój system.
I gwiazdka na sam koniec. Nie wyznaczaj tego zbyt wiele. To nie o to chodzi. 3 cele, może 5, coś, co będzie dźwignią na ten rok. Coś, co będzie takim game changerem. Dwa słowa wypowiedziane, a nie wytłumaczone, o co mi chodzi. To chodzi o to, żebyś pod koniec roku czuł, że zrobiłeś istotną zmianę. Dlatego mówię ta dźwignia, dlatego mówię taki game changer, czyli istotna zmiana w twoim życiu, żebyś był zadowolony sam z siebie. I tego ci właśnie życzę. Dariusz Hałdys, HALDYS.PL.